To Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją harfę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
To ulubiona pieśń świętego Jana Pawła drugiego, którego dzień dzisiaj obchodzimy. Cieszymy się, że był z nami przez tyle lat i wiele nas nauczył.
Wszyscy wiemy, wszyscy wiemy, że Karol Wojtyła urodził się w Wadowicach w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Świetnie się uczył, uwielbiał grać w piłkę, stał na bramce, a koledzy nazywali go Lolek.
Wiemy też, że grał w teatrze. Przyjaciele wróżyli mu karierę aktora. On jednak zdecydował się na studiowanie polonistyki w Krakowie. Dopiero po jakimś czasie zrozumiał, że pragnie zostać księdzem. Studiowanie w seminarium podczas drugiej wojny światowej wymagało dużej odwagi. Karolowi się udało. Pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w uroczystość Wszystkich Świętych otrzymał święcenia kapłańskie.
Jak się nie bać, powiedz jak, kiedy w strachu żyje świat. Zaufaj Panu już dziś. Jak uwierzyć, powiedz mi, kiedy już nie wierzę w nic. Zaufaj Panu już dziś. Jak mam pokonać, powiedz jak, kiedy rani mnie raz. Zaufaj Panu już dziś. Jak być dobrym, powiedz mi, kiedy świat jest taki zły. Zaufaj Panu już dziś. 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 Jak mam walczyć, powiedz jak, kiedy silnej woli brak. Zaufaj Panu już dziś. Jak pokonać własny grzech, kiedy pokus tyle jest. Zaufaj Panu już dziś. Jak dopomóc sobą dość, kiedy siebie mam już dość. Zaufaj Panu już dziś. Jak nie zbłądzić, powiedz mi, kiedy nie wiem, dokąd iść. Zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
Ksiądz Karol uwielbiał spotkania z młodzieżą. Przemawiał do nich, rozmawiał z nimi, śpiewał z nimi piosenki przy ognisku, chodził po górach. Nierzadko celebrował msze święte, często pod gołym niebem. Ze swoimi studentami wyruszał na spływy kajakowe. Z, z obawy przed milicją nazywano go wtedy wujkiem.
Podczas jednej z takich wypraw Karol Wojtyła dowiedział się nowego biskupa. Był bardzo młody, miał wtedy trzydzieści osiem lat, ale właśnie taki młody i energiczny biskup był bardzo potrzebny w seminarium w Krakowie. Wykładał uni- na uniwersytecie w seminarium, pomagał rodzinom i biednym, wygłaszał ogniste kazania, które nie podobały się władzy komunistycznej.
Pragnę opisać Kościół. Mój Kościół, który rodzi się wraz ze mną, lecz ze mną nie umiera. Ja też nie umieram z nim, który mnie stale przerasta. Kościół, dno bytu mego i szczyt. Kościół, korzeń, który zapuszcza w przeszłość i w przyszłość zarazem. Sakrament mojego istnienia w Bogu, który jest Ojcem. Pragnę opisać Kościół. Mój Kościół, który związał się z moją ziemią. Powiedziano mu, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. Więc związał się z moją ziemią mój Kościół. Ziemia leży w dorzeczu Wisły. Dopływy wzbierają wiosną, gdy śniegi topnieją w Karpatach. Kościół związał się z moją ziemią, aby wszystko, co na niej zwiąże, było związane w niebie.
szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku świat wstrzymał oddech. Zebrani na konklawie kardynałowie po raz pierwszy od czterystu lat wybrali na papieża kogoś, kto nie pochodził z Włoch. Nowy biskup Rzymu przyjął imię Jan Paweł drugi. Wiedziano tylko tyle, że pochodził z Polski, kraju rządzonego przez komunistów. Wkrótce okaże się, że Karol Wojtyła, dotąd arcybiskup krakowski, będzie miał duży wpływ na losy swojego kraju i odmieni serca wielu ludzi na całym świecie.
Ja wiem, konklawe wybór utajniony, na placu nieprzebrany tłum. Watykan, oczy świata tu zwrócone, a my ciekawi Co on czuł? Czy jakiś głos wewnątrz jego ostrzegał, że ciężar ten jest ponad siły? Czy to dlatego w przeddzień rusz kolegium nie był nim nic, był jakiś inny? A kiedy czarny dym nad bazyliką bezchmurne niebo wciąż zlatał, czy coś przeczuwał, widząc swe nazwisko pośród dostojnych kandydatów? Czy w głębi duszy się spodziewał tego, bo przecież miał być papież włoski? Gdy słyszał głos prymasa Wyszyńskiego, gdy cię wybiorą, musisz przyjąć dla Polski.
Habemus papam, habemus papam, biały dym nad Watykanem. Habemus papam, habemus papam, przez wiatr na północ niesiony. Habemus papam, habemus papam, papież sławy w jego kraju. Habemus papam, habemus papam, gdzie dziś biją wszystkie dzwony.
Hasłem, który papież Polak kierował się podczas swojego pontyfikatu, było Totus Tuus, czyli cały twój. Mówiąc to, papież Karol myślał o Maryi, która była dla niego bardzo ważna.
O Maryjo, przecież Ty wiesz o wszystkim, czego nam brak, o wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia i nasze dążenia. Ty wiesz, co nurtuje serca oddane Tobie na tysiąclecie, macierzyńską niewolę miłości. Powiedz synowi, powiedz synowi o naszym trudnym dziś. Tak papież modlił się u stóp obrazu jasnogórskiego.
Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął.
Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął.
Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. W Twoich dłoniach me schronienie, w Twym spojrzeniu pocieszenie, Matko. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. W Twoich dłoniach me schronienie, w Twym spojrzeniu pocieszenie, Matko. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki. Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął. Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. Tyś potężną jest królową, ja węża Twoją stopą, Matko. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. Tyś potężną jest królową, ja węża Twoją stopą, Matko. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Jan Paweł drugi odbył swoją pierwszą pielgrzymkę do Polski. Drugiego czerwca gościł w stolicy i to właśnie stamtąd wypowiedział do nas bardzo ważne słowa.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł drugi papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam przed dzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi.
Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi.
To były prorocze słowa dla naszej ojczyzny. Dziesięć lat od tego wystąpienia w Polsce upadł komunizm, a my mogliśmy cieszyć się dopiero co odzyskaną wolnością.
Taki był nasz papież, kochany, podziwiany, obdarzony największym szacunkiem, największy autorytet tego świata, nasz wzór, którego pragniemy naśladować.
Powoli schodek za schodkiem, od Wadowic do nieba bram, szedłeś jasny, mocny i święty. Osiemdziesiąt pięć lat. Z ojcowskich kolan na świata krańce, od grobu mamy do bazyliki, wiarę i miłość wplatając w różańce. Zdaruj z dziecięcej ufności buciki, żeby nadzieja ta twoja jak skałą przetrwać mogła niedobry czas, siła młodości, żeby zechciała przemieniać świat. Wysoko w górach rozmawiałeś z Bogiem, w doliny wracałeś paść owce pańskie. Każda ulica była ci progiem, domu co okno ma na Franciszkańskiej. Niech stąpi duch twój do naszych domów niech, i niech przyniesie glotem gołębia list znaleziony w rodzinnym lesie. Jego zielenią chcemy zapisać i życie od nowa. Boży poeto, Ojcze Narodów, wróć do Krakowa.
Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
Bo Kościół jak drzewo życia w wieczności zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie. Abba, Ojcze, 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 Abba, Ojcze. Bóg hojnym dawcą jest życia, On wyswobodził nas od śmierci i przygarniając do siebie, uczynił swoimi dziećmi. Abba, Ojcze, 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 Abba, Ojcze.
Mam nadzieję, że trochę się dowiedzieliśmy, przypomnieliśmy sobie o naszym wielkim rodaku Janie Pawle drugim. Dziękujemy klasie połączonym klasom piątej A i piątej B oraz klasie czwartej B za to, że chcieli udział wziąć w tym naszym przedstawieniu.